Wie pan, ja tam myślę, że o tym Cegielskim, proszę pana, to się jeszcze będzie nie tylko w Poznaniu, nie tylko w Poznaniu, ale i w całym kraju będzie o nim głośno. Tak. Taki niepozorny niby człowiek, w oczy się nie rzuca, ale ja tam swoje wiem. Dzisiaj kamienicę, a jutro kto wie, co będzie chciał kupić. <laughs> Jak jakąś fabrykę wybuduje, to wcale się nie zdziwię. Wcale się nie zdziwię, bo głowę do interesów to on ma jak mało kto. I dobrze, bardzo dobrze, takich ludzi nam, jak on to, oby jak najwięcej, jak najwięcej, takich ludzi nam trzeba. Tak, zawsze mówiłem, zawsze to mówiłem. Lepiej budować niż walczyć. No ale Cegielski to zdaje się i budować, i walczyć chce chyba. <laughs> Tak, może mu się uda. Może mu się uda. Z całego serca mu tego życzę. Tak, tak, tak.
drugiego lutego tysiąc osiemset pięćdziesiątego piątego roku właściciel składu żelaza i zakładów naprawczych Hipolit Cegielski za cenę dwóch tysięcy sześciuset pięćdziesięciu talarów kupił posesję przy ulicy Koziej siedem w Poznaniu. Był to początek fabryki, której sława znacznie przekroczyła granice zaborów, a z czasem zaczęła się liczyć w całej Europie. Dopiero w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku całe zakłady przeniesiono na Wildę. Znak H C P stał się odtąd jednym z symboli Poznania, miejscem, skąd w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku upomniano się o godność oraz prawa robotników. drugiego lutego tysiąc trzysta czternastego roku w przywileju wystawionym przez Henryka i Jana z rodu Wedlów po raz pierwszy wymieniony jest Mirosławiec. Miasto pierwotnie nazywało się Nowy Frydland. Rządziło się prawem brandenburskim. Później przechodziło różne koleje losu. Na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku było między innymi ogólnopolskim centrum handlu gęsimi piórami, w których produkcji specjalizowała się miejscowa społeczność żydowska. Mirosławiec był też miejscem tragedii. W dwa tysiące ósmym roku w wyniku katastrofy wojskowej kasy zginęło tutaj dwadzieścia osób. Do najcenniejszych zabytków katedry gnieźnieńskiej zaliczana jest jedyna w Wielkopolsce rzeźba Wita Stwosza, wielka płyta epitafijna arcybiskupa Zbigniewa Oleśnickiego, umieszczona obok wejścia do wieży i dawnej siedziby Muzeum Archidiecezjalnego. Arcybiskup Oleśnicki dokonał między innymi koronacji Jana Olbrachta na króla Polski. Duchowny zmarł drugiego lutego tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego trzeciego roku.
drugiego lutego tysiąc pięćset siedemdziesiątego drugiego roku urodził się Maciej Lubieński herbu Pomian, mecenas sztuki, który od tysiąc sześćset dwudziestego siódmego roku jako biskup poznański kontynuował odbudowę tutejszej katedry. Później zaś już jako arcybiskup gnieźnieński koronował Jana Kazimierza na władcę Polski. drugiego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w Gnieźnie rozpoczął działalność Teatr Miejski. Placówka powstała w trudnym, powojennym okresie, dzięki staraniom gnieźnian działających w sekcji teatralnej Towarzystwa Przyjaciół Gniezna. Pierwszym wystawionym spektaklem była komedia Józefa Konarzewskiego pod tytułem Stary Kawaler. Obecnie jest to jedyny profesjonalny teatr w Polsce, który nosi imię Aleksandra Fredry.